Dobry wieczór Państwu, witam bardzo serdecznie w kolejnym wydaniu telewizyjnej Kroniki Polonijnej. Dzisiaj, proszę Państwa, goszczę w studio pana Adama Ocytko, który jest wydawcą Kuriera Codziennego i zarazem inicjatorem budowy pomnika Chrystusa Króla Zbawiciela w Tarnowie, a przy okazji Centrum Polonii Świata. Proszę Państwa, do tematu wracamy, ponieważ uważamy, że byliśmy jedyną telewizją w Chicago, która na początku informowała Państwa o tej inicjatywie. Gościliśmy w studio delegację Tarnowa, był prezydent Tarnowa, byli projektodawcy tego pomnika, byli inicjatorzy, którzy przekazali w bezpłatne użytkowanie grunt pod budowę tej jakże niezwykle ważnej i cenionej również przez Tarnowian inwestycji. Tak to nazwałem, proszę Państwa, może to niefortunne nazwanie, ale jeżeli mówi się o dużych pieniądzach, bo to kosztować ma około piętnastu milionów dolarów, a pokryć te wydatki ma Polonia Świata, więc można mówić, że to jest właśnie tego typu inwestycja bardzo ważna i bardzo pożądana w Tarnowie. Panie Adamie, jeszcze raz witam Pana serdecznie w naszym studio.
Dobry wieczór.
Wracamy do pomnika Chrystusa Króla Zbawiciela i Centrum Polonii Świata w Tarnowie. Ostatnio został zorganizowany piknik przez Chicagowski Komitet Budowy Pomnika. To jest jakaś nowa forma działania?
Jak najbardziej i może najpierw wyjaśnimy tą sprawę. <clears throat> Otóż chciałem Państwu zakomunikować, iż inicjatywa powstała właśnie z mojej inicjatywy w sumie i to było w Związku Klubów Polskich. I fajnie to trwało przez trzy, cztery i pół roku w sumie i w tym roku mieliśmy konwencję, czyli u nas nazywając to Sejm. I na ten temat to jeszcze porozmawiamy, jak ta akcja została <clears throat> rozpracowana. W każdym razie, że w tej chwili cała sytuacja sejmowa znajduje się w rękach adwokatów, którzy podejmą decyzję, co jest mądrzejsze, ażeby z tym fantem zrobić. A jaki był wynik tego? Otóż został ustanowiony nowy zarząd tej organizacji, który to właśnie już wcześniej, chyba dwa miesiące przed czerwcem, proponował, powstał wniosek, listownie oczywiście dostarczony przez niejakiego pana Maja z Towarzystwa Strzelce Wielkie. Przedstawiony został na posiedzeniu delegatów, ażeby przegłosować punkt, czyli ten, ten list, ten projekt mówiący, że Związek Klubów Polskich nie ma nic wspólnego i nie będzie miał z budową pomnika Chrystusa Króla.
To znaczy, że nowy zarząd Związku Klubów Polskich jakby się odciął od tej inicjatywy?
To było, to było już planowane wcześniej.
I po tym Sejmie, ponieważ w sumie mieliśmy na tym Sejmie stu trzydziestu ośmiu posłów, bo tak ich nazywamy, na sali obecnych było stu dwudziestu czterech, a później okazało się, że zostały zastos- zostały zastosowane takie ciekawe tryki, że nawet prawo działało wstecz w niektórych przypadkach, że pół sali, a może nawet większa połowa sali wyszła i opuściła tą konwencję i oczywiście nie wróciła. Także ta druga reszta niby ustanowiła ten nowy zarząd, a w następnym dniu było tylko czterdzieści dwie osoby i tam właśnie zapadła decyzja, która mówi: na skutek wniosku posłów Sejm przyjął stanowisko o odcięciu się od sprawy budowy pomnika Chrystusa Króla. Więc, żeby to było spokojniej, postanowiliśmy w innej formie całą tą akcję uruchomić i został zorganizowany Komitet Budowy Pomnika Chrystusa Króla i Centrum Jedności w Tarnowie. No i drodzy Państwo, jeżeli ktoś z Państwa jest chętny uczestniczyć w tym, być członkiem tego komitetu, to zapraszamy bardzo. Można przedzwonić jeden osiem cztery siedem trzy dziewięć cztery trzy osiem pięć. Szefem Fundacji Pomnika, przewodniczącą jest pani Zofia Oskwarek, bo to istnieje oczywiście. No i pierwszą taką, że tak powiem, imprezę zorganizowaliśmy, może nie tyle akuratnie, żeby zbudować jakieś tam super fundusze, tylko żeby ci chętni, ci zwolennicy tej inicjatywy byli razem, a my żebyśmy widzieli, ile ich faktycznie jest. Więc, drodzy Państwo, w niedzielę odbył się piknik w lasku Forest Preserve przy Cumberland Irving Park. No i chciałem serdecznie podziękować tym ponad trzech tysięcy członkom, czy udziałowcom, czy bawiącym się na tym pikniku za przybycie. A o szczegółach to powiemy za niedługo. Zarobiliśmy w przybliżeniu, bo nie jest jeszcze to dokładnie, ponad pięć i pół tysiąca dolarów na czysto. A szczegółowo to podamy to na drugi tydzień.
Panie Adamie, ponieważ były kłopoty z nagłośnieniem na pikniku, wiem, że zabierał Pan tam głos i mówił Pan, gdzie te pieniądze są zdeponowane. Niestety nie wszyscy to słyszeli, bo moc nagłośnienia była niewystarczająca.
Więc no, trzeba tutaj wrócić znowu do tego, że dosłownie dwa lata i trzy tygodnie <clears throat> już upłynęło od tego momentu, jak zostałem oficjalnie zapytany, gdzie są pieniądze Polonii. I nieraz już to tłumaczyłem. W Kurierze ukazało się chyba bodajże dziewięć razy sprawozdanie. W radio też było przekazane, że te pieniądze znajdowały się w banku Alliance, a druga część w banku First Star. A w tej chwili te wszystkie pieniądze zostały przekazane na Fundację Millennium dwa tysiące, na konto fundacji do Tarnowa.
I będzie to potwierdzone z kolei z tamtej strony, bo ten dokument już przyszedł, także sprawozdanie zobaczycie Państwo w kurierze. I taka jest rzeczywistość, że nigdzie te pieniądze nie znikły, tylko cały czas były w tym banku, jednym i drugim, a później tylko w jednym, bośmy zabrali z Alliance po tych zarzutach, że tak powiem, i zostały przeznaczone na ten cel, na który były zbierane, na pomnik. W tej chwili w Tarnowie wiem, że odbywają się odwierty, był przetarg na te roboty, tak samo, to już jest w związku z dokumentacją. A jak pamiętacie Państwo, przedstawiciele fundacji, sam artysta, architekt byli tutaj obecni, odwiedzali kilka stanów i kilka miast, gdzie Polonia jest dosyć duża. Zostały pozakładane komitety budowy pomnika, a ostatnio w czerwcu byli w dziesięć dni w Australii. Tam też zostały założone komitety budowy pomnika i następny plan jest na dalszą część kuli ziemskiej, ale o tym to, to potem.
Czy macie Państwo jakieś konkretne, wymierne efekty z pracy Komitetu Tarnowskiej Fundacji? Czy są deklaracje Polonii na świecie o przekazywaniu darów pieniężnych na rzecz budowy pomnika i Centrum Polonii Świata?
Są. Mogę tylko powiedzieć, że są nawet echa sprzed dwóch tygodni, gdzie jeden z rodaków, i to Tarnowiak, bankier jeszcze do tego, nie ma jeszcze przekazane, ale zaoferował milion dolarów na ten cel.
To jest osoba, która mieszka w Stanach Zjednoczonych? Nie?
Nie, to nie jest w Stanach. Ale oprócz tego są jeszcze inne osoby i po prostu chcemy, żeby te komitety powstały wszędzie i wtedy uruchomić po prostu akcję.
To rzeczywiście, jeżeli pomnik ma kosztować piętnaście milionów, to mamy już praktycznie półtora miliona, można powiedzieć, bo ze wstępnych wyliczeń taka suma by była już chyba do dopisania.
Więc, ale proszę, proszę zauważyć na przykład w niedzielę na tym pikniku, bo myśmy apelowali, kto chętny, żeby się zapisał do tego komitetu, żeby był tą cząstką tej grupy. Oczywiście, bo tu chodzi o tych, którym to odpowiada, ta idea, ta myśl. I przychodzili ludzie, normalnie składali donacje na ten cel. Także, że ja osobiście jestem przekonany, że jak to wszystko wystartuje, a muszę powiedzieć tutaj, i to jest wypowiedź architekta, że cała budowa będzie wszystko wykonane w przeciągu dziewięciu miesięcy. Więc do zero piątego roku, do końca
Czy jest taki wykonawca w Polsce, który potrafi takie tempo nadać?
są. Jednak to wszystko przybiera kształty, że, że robota jest robotą, a kontrakty są kontraktami i, i jest to możliwe. Wiadomo, że tam jest dużo rzeczy z Francji zaczerpnięte. Mam na myśli półfabrykaty i inne rzeczy, także tak to jest powiedziane.